Cześć, z tej strony Sebik. I dzisiaj gramy w grę na Androidzie. Dlaczego Android? Ponieważ no, mój komputer jest wysiadnięty chwilowo. Jest w trakcie napraw. A nie będę nagrywał na laptopie, w którym się wszystko tnie. Tak. Więc może zaczynajmy. Jak widzicie, gramy dzisiaj Slither kropka i o na Androidzie i bo nie mam co grać na, na Androidzie. Możecie napisać coś w komentarzach, co polecacie, czy tam Minecraft. Myślałem nad G T A San Andreas, czy tam Real Drift. Nie wiem, albo jakąś strzelaninkę, czyli Mortal Kombat, takie coś. Albo też jest taka fajna inna gra na Androida, moment. Takie dzisiaj takie skiny, kupuję coś, coś w podobie do C S, ale nie C S. Takie fajne było to. Fajny system zdobywania pieniędzy był w ogóle. O, chce mnie wziąć gościu. Nie damy za wygraną. <clears throat> Więc tam wymyśl. Nie wiem, bo to na pewno chyba nie będę nagrywał na Antkach. Może jak coś ogarnę, jakąś grę czy coś, no to zacznę nagrywać. Dopóki kompa nie będę miał. A jak będziecie chcieli kontynuować serię z telefonów, proszę bardzo, napiszcie jej. Tylko napiszcie, jaką grę byście chcieli, czy co. Czy jakiś tutorial. Nie wiem. O, tego nienawidzę. Tych lagów jak cofa. Nie. To naprawdę wkurza. <clears throat> Nasz robaczek ma dwieście trzydzieści, czyli dwieście trzydzieści pięć, sześć. Trzeba kogoś ubić. Dobra. Jedziemy tam. Takiej zabawy nie lubię. Czyli nie ma zabawy w ogóle. Trzeba kogoś zabić. O, mamy, mamy jednego już. Zapolujemy na pana, czy nie? No i nice. To było easy. Jak on awczył? Nawet nie. O. Kolejny koło, jakiś lol ma. To jest fajne, że ktoś sobie zacznie sprintować, to wpada to z niego.
Nice man. Nie! Co ja zrobił? Co ja zrobił? O, pokazuję mój maksymalny wynik. Od kiedy? Fajnie. Fajny update. No. O, tym mówię. No co jest? Coś się nie załadowała. Ogólnie jak widać. O, widzicie, teraz szybko się załadowało. Nie wiem, coś... Coś tak lipnie z tymi serwerami. Ale już gadamy o serwerach, to... What? Jak, jak ja to przeżył? Nice. Ej, czy myślicie o tym samym co ja? Już nie was taki. Kto to widział? Nie patrzcie się na ten moment. Nie patrzcie się. Proszę was. Nie wiem, co lepsze, to czy Minecraft? Bo tutaj się tak naprawdę mało co dzieje. Nikola. Nice man. Nie. Ten, ten ciołek.
I burn the city to.
Żywią się za moje pieniądze. Jak się oddala? Może ktoś wie. Znaczy ty mi? Nie. Ale na tego chcę zapolować. Okej. O. No co za... Dlatego w tą grę nie gram. Nie gram. Może teraz tęczę damy. Może z tęczą nam pójdzie lepiej. No łapkujcie w górę, co nie? Żebym widział, że wam się podoba. Subskrybujcie. No i piszcie w komentarzach, czy tam chcecie więcej tego, czy innej gry, co nie? Nie, ja w